Chłopakom odejmuje od atrakcyjności. Jeden, o tym już wspominałam, ale jak mówi moja stara dzwoni, mój stary dzwoni, nie. Nie, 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 to dla mnie strasznie odejmuje, to jest brak
To chuj. Dobrze się nie wpisuje w jej gusty.
szacunku do rodziców i no po prostu nie. Też sto procent to jest moja preferencja,
Ja jeszcze mówię starsza, nie stara.
ale jak facet się maluje. Ja nie mówię o czymś na łodzie typu, nie wiem, korektor, choć też nie jestem fanką, ale to jeszcze spoko, nie?
Zgadzam się.
Ale nie byłabym z facetem, który ma cały czas pomalowane, wiecie, oczy, kreski.
Nie wiem, ja nie wiem, skąd ci, oni ci tych ludzi biorą, nie? Jakby...
Not my vibe, not my type. Po prostu, no, mi to odejmuje, jak to widzę. W sensie mogłabym, wiecie, z takim się przyjaźnić i w ogóle, ale nie mogłabym z takim być. Kolejne, mi strasznie w chłopakach odejmuje to, że jak, nie wiem, idę z nim gdzieś i on notorycznie co chwilę pluje na chodnik. Nie, to jest obrzydliwe.
<laughs> Wczoraj, nie, dwa tygodnie temu byłem z ziomeczkiem yy, na mieście i generalnie zaparkowane były obok siebie dwa takie samochody. Nasz, który my przyjechaliśmy, i jeszcze jakiś obok innego ziomka. No i ten mój ziomek podchodzi do tego drugiego samochodu, nacharał mu na maskę i mówi, dobra, idziemy. <laughs> Przecież to było, nie wiem, nie spodziewałem się, że to zrobi po prostu.
Kolejne to jest po prostu bycie pick me i styl mówienia typu cio, kosiam cię, ale ty mnie nie kochasz, nie kochasz mnie.
Co napierdoli?
Nie róbcie tak. Może kontrowersyjne, ale w moich oczach jak
Generalnie, żeby chłopak podbił do dziewczyny i mówi, kosiam cię, to trzeba, no nie wiem, no albo mieć z nią dzieci, ten chłopak podchodzi do tych dzieci, albo nie wiem, kto tak robi, kto ma więcej niż dwadzieścia lat. Ile ona może mieć lat, tak z wyglądu dla was?
facet ma ponad dwadzieścia lat i nie ma prawa jazdy, to trochę odejmuje.
Prawo jazdy, dwadzieścia lat. Mam, generalnie statement o prawo jazdy jest taki, że jeżeli mieszkasz w mieście, nie potrzebujesz tego prawa jazdy. Jeżeli mieszkasz na zadupiu takim jak ja, serio, bez prawa jazdy jest taka chujnia, nigdzie nie możecie się dostać praktycznie.
Już nie mówię o posiadaniu auta i tak dalej, ale po prostu prawa jazdy.
Ja cię kojciam, ale słodko, ja też cię kojciam, stary. Niesamowite. Nie ma nic piękniejszego niż miłość dwóch mężczyzn, nie? Nie gramy skrzydłowego, gramy normalny mecz. Chyba cię, nie wiem, w kiblu robili, że ty skrzydłowego zaczynasz.
Atrakcyjności nie powiem. Też już moja preferencja, ale loczki. Mógłby być najprzystojniejszym facetem na
Ja mam w klasie dziewięciu chłopców, sześć dziewczyn i dwie dziwki. <laughs>
Wiecie, na
Ale ja to pytałem dawno temu, ty masz jakiegoś streama do tyłu?
ziemi z twarzy.
Ej, czyli masz siedemnaście osób w klasie?
Ale
Ale dupa? Ja nie widzę.
loczki, nienawidzę tej fryzury, nie wiem, tak mi się ona nie podoba.
Czyli co, uważasz, że ona jest atrakcyjna?
To jest naprawdę stricte moja preferencja, ale
Nie jest zła. Jest takim middle średniaczkiem, że tak powiem. W, bardziej w kierunku pięć i pół niż cztery i pół.
u mnie to już naprawdę dużo odejmuje. Kolejne to już też moja preferencja i stricte pod ubiór to są skinny jeansy z rozdarciami. Tak się nosiło <laughs> parę lat temu. Nie wiem, no odejmuje mi to strasznie od atrakcyjności, jak zobaczę faceta właśnie w takich spodniach. Ja mam takie... Ale z drugiej strony też nie lubię, jak są te spodnie za duże. Więc
Ja generalnie mam taką teorię, po co się nosi duże spodnie. Eee, ale chyba nie ma po co tłumaczyć, co nie? Jakby wszy- wszystko jasne, że tak powiem. Mm, mam, mam nadzieję, że, że, że zrozumiałe, po co się nosi duże spodnie.